Prezydent zadba o to, żeby, żeby one również były chronione, żeby, żeby te wszystkie sprawy, jakby nikt im nie zagroził. Uważam, że Sławomir Mentzen powinien być w drugiej turze i powinien wygrać te wybory. Pomożecie?
Druga. Poszła i ostatnia. Trzecia. O, jak daleko, prawie drona strąciła. Bardzo dziękuję. Marcin Możdżonek!
Prezydenta, który rzeczywiście jest jedyną alternatywą dla Polaków, dla patriotów, którzy chcą przełamania duopolu POPiS. Kochani, osiemnastego maja, już za kilka dni, mamy ostatnie kilka dni kampanii, będziemy wreszcie mogli wybrać naszego prezydenta, będziemy mogli wybrać kogoś, kto przełamie duopol POPiSu, kto pokaże politykom PiSu i Platformy, że jest w Polsce siła polityczna, która stawia przede wszystkim na interes Polski i Polaków, która jest nową jakością w polskiej polityce, która jest świeżą krwią w polskiej polityce, nową nadzieją w polskiej polityce, bo takich polityków, szanowni państwo, potrzebujemy. Ja się bardzo cieszę, że jestem tutaj e, z wami, bo kiedy kandydowałam do Parlamentu Europejskiego, to mój okręg wyborczy obejmował między innymi Pruszków, więc serdecznie dziękuję każdemu, kto oddał na mnie głos w wyborach do Parlamentu Europejskiego. Bardzo się cieszę, że mi zaufaliście. Mam nadzieję, że moja praca, którą do tej pory wykonałam w Parlamencie Europejskim, e, wam odpowiada, że was nie zawiodłam. Mam nadzieję, że e, moja praca w Parlamencie Europejskim spowoduje, że będziecie ufać mi jako europosłance, będziecie ufać całej Konfederacji, bo po to, kochani, jesteśmy w polityce. Politycy są dla ludzi. To nie jest tak, że ludzie są dla polityki, to politycy są dla ludzi. To wy nas wybieracie, żebyśmy godnie reprezentowali was w instytucjach międzynarodowych, w instytucjach państwowych i staramy się robić to najlepiej, jak potrafimy.
Naprawdę wziąć się do roboty, robić to tam naprawdę nie ma komu, bo oni tylko mówią, a w najważniejszych sprawach nic się nie dzieje. Powiedzcie mi państwo, czy znacie kogoś, kto jest zadowolony z naszego systemu ochrony zdrowia? A, nie znacie. A ja znam! Nasi politycy są z niego zadowoleni, bo nic z nim nie robią już od tak dawna. Obecny system ochrony zdrowia, ten centralny, państwowy monopolista N F Z, to jest z dwa tysiące trzeciego roku. To jeszcze za S L D to wprowadzili i to nie działa. Potem przyszło dwadzieścia lat POPiSu i przez dwadzieścia lat ani jedni, ani drudzy nic z tym nie zrobili. Nie zrobili żadnej reformy naszej ochrony zdrowia. No zupełnie jakby ona dobrze działała, jakby wszyscy nam tego naszego N F Z-u zazdrościli, jakby Nie, Polacy nie mogli się nachwalić tego, jak dobrze się chodzi do polskiego lekarza albo do polskiego szpitala. No ale przecież wiemy, że tak nie jest. Mamy dziadowski system. Z każdym kolejnym rokiem rosną kolejki, ten system bankrutuje. Zamykają kolejne oddziały szpitalne. Polacy nie są z tego systemu zadowoleni, a politycy nic z nim nie robią od dwudziestu dwóch lat. No albo są zadowoleni, albo im się nie chce wziąć do roboty, przeprowadzić jakiejkolwiek sensownej roboty, bo chcą tylko mówić. Teraz mówią o naszym bezpieczeństwie, o naszej obronności, o wojsku, bo się modny temat zrobił. Mamy wojnę za naszą wschodnią granicą, więc wzięli się za mówienie, że jak to oni będą dbać o nasze bezpieczeństwo, że tylko ich wybrać. Ta polska armia stanie się nagle tak bardzo silna, jaką wielką armię będziemy mieli. Tylko ich wybrać. Tylko że oni rządzą od dwudziestu lat i do czego doprowadzili w praktyce? Jedni i drudzy. Do tego, że gdy niedawno w telewizji był na zaproszenie Bogdana Rymanowskiego generał Dariusz Łukowski, szef Biura Bezpieczeństwa Narodowego, jedna z najlepiej poinformowanych osób w Polsce w sprawach bezpieczeństwa, z dostępem do wszystkich tajnych informacji, dostał pytanie od Rymanowskiego: panie generale, gdyby Rosja nas teraz napadła, to ile byśmy się bronili? I wiecie, co generał odpowiedział? Tydzień albo dwa, bo na tyle mamy zapasów. Tydzień albo dwa. To jest dziedzictwo dwudziestu lat popisu. Ci ludzie do tego doprowadzili. Codziennie w telewizji mam, wam mówią, jak to oni zajmą się naszą armią. A doprowadzili do tego, że mamy zapasów na tydzień albo dwa. Amunicji na pięć dni. Że rocznie produkujemy amunicji artyleryjskiej dokładnie tyle, ile Ukraina zużywa w trzy dni. I teraz po trzech latach od wybuchu wojny oni zaczęli mówić na debatach, jak wczoraj Nawrocki, czy jak wcześniej słyszałem w Sejmie, że słuchajcie, nie uwierzycie, okazało się po trzech latach wojny i na doświadczeniach ukraińskich widzimy, że potrzebna jest amunicja do prowadzenia wojny. Trzech lat wojny na Ukrainie trzeba im było, żeby załapać, że jest potrzebna amunicja do prowadzenia wojny. Co to są za ludzie? Skąd oni się wzięli? To każdy losowo wybrany człowiek na ulicy na pytanie, co jest potrzebne do prowadzenia wojny, odpowie broń, amunicja i żołnierze. A politycy POPiSu teraz to odkryli, po trzech latach od wybuchu wojny, że potrzebujemy amunicji i oni chcą się zatroszczyć o nasze bezpieczeństwo, bo oni chcą tylko mówić, a robić tam kompletnie nie ma komu. Nawet jak coś robią, to zupełnie co innego niż wcześniej mówili. Taki Trzaskowski na czas wyborów pochował te swoje unijne czy też tęczowe flagi, wszędzie się pokazuje z flagą biało-czerwoną i sobie przypomniał, że on jest patriotą gospodarczym, że jak on to tak świetnie rozumie, że patrzcie, wafel mamy, Prince Polo, kupujemy polskie wafle, trzeba kupować od Polaków, mówi, bo wtedy wszystkim będzie lepiej.
Słyszę, że Polska jest taka chętna do wysłania wojska na Ukrainę, bo do tej pory słyszałem, że jesteśmy niechętni, no ale zobaczymy. Tydzień, trzy, minie druga tura i zobaczymy, czy rzeczywiście wyślą te wojska, jakie ich podejrzewam, czy nie, ale to zobaczymy dopiero po wyborach, bo teraz się na pewno nie przyzna. A do czego mówił Tusk, że wykorzysta polską prezydencję w Unii? Bo to już prawie pół roku, prawie minęło. Każde państwo w tym czasie walczy na arenie Unii o swoje interesy. A co było priorytetem rządu Donalda Tuska? Żeby lobbować w Unii Europejskiej za bezwarunkowym przyłączeniem Ukrainy do Unii Europejskiej. To był jego priorytet. Nie żeby jakieś dla Polski coś ugrać, jakieś polskie interesy załatwić. No po co? Ukrainę będzie promował w Unii Europejskiej. Potrzebujemy polityków, którzy będą przede wszystkim dbać o polskie interesy, a nie zagraniczne. Oni nie dbają o nasze interesy, nie dbają o nasze pieniądze. Wydają nasze pieniądze na głupoty, marnują albo kradną. Przecież nasze wojsko nie ma amunicji nie dlatego, że nie ma na to pieniędzy. Przecież my na wojsko wydajemy olbrzymie kwoty. Więcej niż Turcja, więcej niż Izrael, a te państwa mają potężne i nowoczesne armie.